Analiza indeksu WIG dwadzieścia, DAX i S and P pięćset. Witam Państwa, zapraszam na komentarz. Zacznijmy dzisiaj od WIG dwadzieścia w skali tygodniowej. Warto na pewno na wstępie odnieść się jeszcze do minionego tygodnia i pokazywanego w tej chwili długiego białego korpusu przełamującego strefę oporu dwa tysiące pięćset dziesięć dwa tysiące pięćset szesnaście. W tej chwili ta strefa to najbliższa zapora popytowa Fibonacciego, w rejonie której przebiega dodatkowo median line. No i na pewno gdyby indeks powrócił poniżej poziomu dwa tysiące pięćset dziesięć, mogłoby to sprowokować podaż do zainicjowania kolejnego ataku. Kluczowym wsparciem pozostaje przedział dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięćdziesiąt osiem, w rejonie którego przebiegają też, koncentrują się tak naprawdę zniesienia wewnętrzne wygenerowane na bazie pokazywanych w tej chwili punktów, punktów startowych, punktów zaczepienia. Na razie zatem przewagę techniczną posiada obóz byków i tak jak sugerowałem wcześniej, pierwszym takim niepo-, niepokojącym sygnałem yy, zwiastującym możliwość ukształtowania się na wykresie nieco głębszego ruchu korekcyjnego byłoby dopiero sforsowanie strefy dwa tysiące pięćset dziesięć dwa tysiące pięćset szesnaście. Jeśli chodzi o indeks DAX, wykres też jest sporządzony w ujęciu tygo-, tygodniowym. Cały czas w grze pozostaje przedział oporu siedem tysięcy pięćset czterdzieści siedem tysięcy sześćset. Z kolei na wykresie skali dziennej widzimy, że działa, jest respektowany taki lokalny węzeł podażowy siedem tysięcy sześćset dwadzieścia dwadzieścia pięć, który traktuje jako filtr cenowy dla przedziału siedem tysięcy pięćset czterdzieści siedem tysięcy sześćset. Niepokojącym sygnałem byłby powrót indeksu poniżej poziomu wytyczonego na bazie poprzedniego szczytu, to jest siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć. Za kluczowe wsparcie w ujęciu krótkoterminowym cały czas uważam przedział siedem tysięcy czterysta trzy siedem tysięcy czterysta dwadzieścia trzy. I S and P, można powiedzieć, za nami kolejna nieudana dla byków sesja. Niemniej jednak notowania przebiegają ca-, ca-, cały czas ponad tym eksponowanym ostatnio przeze mnie wsparciem tysiąc czterysta dwa tysiąc czterysta cztery. Dopiero w przypadku sforsowania tej stosunkowo istotnej jednak zapory popytowej wzrosłoby prawdopodobieństwo wejścia z rynku amerykańskiego już zdecydowanie silniejszą fazę spadków. Dziękuję bardzo.